Uroczystość Wszystkich Świętych to czas, w którym wspominamy nie tylko wielkich, kanonizowanych świętych, ale też tych cichych, nieznanych, którzy żyli blisko Boga, także w naszych rodzinach. To przypomnienie, że świętość nie jest czymś odległym, że to droga, którą każdy z nas może podążać w zwyczajnym, codziennym życiu. Co to znaczy być świętym we współczesnym świecie? Czy potrafimy zauważać świętych ludzi wśród tych, których spotykamy na swojej drodze? Krystyna Juckiewicz, zapraszam.
Nazywam się Bożena Sostowska i jesteśmy u mnie w domu. Ja oczywiście chciałam być świętym, bo śpiewałam, ja chodziłam też do kościoła dużo, byłam bardzo też wierząca, taki nastolatek, który dużo czasu spędzał w ogóle w kościele. My robiliśmy scenki dla dzieci. Ja byłam w siódmej klasie, robiliśmy scenki dla dzieci w trzeciej klasie, takie komunijne. W chórze śpiewałam. Ale dla mnie to motywacja, że możesz być kim chcesz. Chcesz być astronautem, bądź. Chcesz być reżyserem, proszę bardzo. Chcesz być aktorem, bądź. Bądź szczerym, bądź pracowitym. I ja myślę, z Bożą łaską wszystko jest, wszystko możliwe. No, ze mną może w dzieciństwie nikt tam za bardzo tak dużo o tej śmierci nie rozmawiał. Zawsze to była tragedia, zawsze wszyscy bardzo mocno płakali, przeżywali to. To jakiś był taki wstrząs. No i jest oczywiście zawsze, ale no tak tylko z obserwacji więcej. To już to, co ja mówię dla swoich dzieci, to, to jako osoba dorosła, już to, to moje przemyślenie, moje jakieś myśli, nie wiem, z obserwacji, z życia. Ale dzieci moje zadają pytanie te egzystencjalne dość często. Nawet córeczka niedawno zapytała się, a co będzie, jak ja umrze? I, i w ogóle rozmawiam z swoimi dziećmi o śmierci, bo w bliskim kręgu mieliśmy też babcię śmierci, babcia była dla nas bardzo bliska. To ciągle pytają się, gdzie jest babcia. No oczywiście dla dzieci mówi się, że babcia nas widzi, opiekuje się nami, tylko nie może tu być, ale jest w niebie i zawsze możemy z nią porozmawiać, zawsze możemy jej powiedzieć, co chcemy powiedzieć, możemy opowiedzieć, jak dzień minął. I zawsze mówię, że babcia was na pewno usłyszy.
Teraz już może nie boję się tej śmierci tak, jak bałabym się w dwadzieścia lat czy w piętnaście, to wtedy bym mówiła, Boże, to same straszne, co może być śmierć. Teraz może naprawdę filozoficznie do tego podchodzę, że staram się zrozumieć albo chcę zrozumieć, że to jest część naszego życia. Tak jak są narodziny, tak jak jest życie, tak musi być koniec, śmierć. I to jest nieuniknione. I oczywiście można się bać, ale nie wiem, czy to jest takie mądre, żeby się bać panicznie. Może trzeba naprawdę to przyjąć, uświadomić. Moim zdaniem to święto jest dlatego takie ważne, bo i ważne, i znaczące, i świętujemy je nadal, że taki czas zatrzymania się, właśnie refleksji nad tą śmiercią.
Czym różni się uroczystość Wszystkich Świętych od Dnia Zadusznego?
Taip, visų šventųjų dieną bažnyčia pagerbia didžiulį būrį brolių ir sesių, kurie ne tik nugyveno šventai, bet ir paliko mums švento gyvenimo pavyzdį.
Podczas uroczystości Wszystkich Świętych Kościół oddaje cześć niezliczonemu gronu braci i sióstr, których cechowała świętość życia i którzy dali nam przykład, jak dążyć do Boga.
Na, o visų mirusiųjų dieną mes prisimenam tuos, kurie mums buvo brangus, kurie paliko šį pasaulį ir meldžiame jiems Dievo gailestingumo, trokšdami juos taip pat susitikti danguje.
Natomiast w dniu zadusznym wspominamy tych, którzy byli nam bliscy, a odeszli już z tego świata. Modlimy się za nich, prosząc Boga o miłosierdzie i o możliwość spotkania się z nimi w niebie.
Dlaczego Kościół oddaje cześć nie tylko kanonizowanym świętym, ale także tym nieznanym?
Išties, kiekvienas iš mūsų tikriausiai turime vieną ar net keletą šventųjų, kuriais žavime, kurių gyvenimą esame šiek tiek išstudijavę ar skaitę, ar vieną kitą maldą galbūt esame nuo vaikystės išmokę kalbėti jų atžvilgiu.
Każdy z nas ma swojego świętego lub grono świętych, których podziwia, o których życiu czytał lub do których modlił się od dzieciństwa. Ci najbardziej znani święci są prawdziwym skarbem Kościoła. Kiedy zwracamy się do nich o wstawiennictwo, doświadczamy źródła nieoczekiwanych Bożych łask.
Ir kada mes kreipiame šventųjų užtarimo, kartais net iš nežinomų Dievo malonės šaltinių per tuos nežinomus šventuosius mes susilaukiame pagalbos.
Niekiedy pomoc przychodzi również za pośrednictwem świętych, których imion nawet nie znamy.
Jakie przesłanie niesie ze sobą uroczystość Wszystkich Świętych do ludzi wierzących?
Visų šventųjų diena mums primena, kad visų mūsų tikslas ir tėvynė yra dangus ir kad Kristus atėjo ne tik vieno ar kito pasikviesti dangų, bet visiems atidaryti kelią tenais ir todėl esame kviečiami gyventi ir siekti šventumo.
Uroczystość Wszystkich Świętych przypomina nam, że celem naszego życia jest niebo, nasza prawdziwa ojczyzna. Chrystus przyszedł na świat nie po to, by powołać nielicznych, lecz by wszystkim otworzyć drogę do zbawienia. Dlatego wszyscy jesteśmy zaproszeni do życia w świętości.
Dlaczego Kościół wzywa nas prosić o wstawiennictwo świętych?
Šventųjų užtarimas tai aišku nėra pakaitalas Dievo malonei, tačiau jų tikėjimo pavyzdys, jų išgyventi tikėjimo iššūkiai, gyvenimo kovos, patirtį taip pat išgyventi kažkokius sunkumus su Dievo pagalba ir taip pat augti kantrume, meilėje ir šventume.
Wstawiennictwo świętych nie zastępuje Bożej łaski, lecz opiera się na ich świadectwie wiary i duchowej walce, z której możemy czerpać siłę. Święci są dla nas wzorem życia, pokazują, jak z Bożą pomocą wzrastać w cierpliwości, miłości i świętości, zwłaszcza wtedy, gdy przeżywamy trudności.
Czy każdy może zostać świętym, czy to jest zarezerwowane tylko dla wybranych?
Każdy z nas jest powołany do świętości i powinien do niej dążyć.
Iš tiesų kiekvienas ne tik yra pašauktas į šventumą, bet ir turi siekti to šventumo.
Może to zabrzmieć jako przejaw pychy, gdy ktoś mówi: chcę być świętym, lecz w rzeczywistości świętość jest darem Bożym.
Kartais gali tai atrodyti kaip na, kažkokia puikybės galbūt apraiška, kai noriu Dievo dovana ir reiškia, kad mes esame vienybėje su juo ir regėsime jo veidą amžinybėje.
Oznacza ona jedność z Bogiem i obietnicę oglądania Jego oblicza w wieczności.
W jaki sposób nasze codzienne wybory mogą nas prowadzić ku świętości?
Tikrai yra daugybė kelių į šventumą, tačiau šventieji dažnai mums primena, kad ne visuomet patogiausias kelias veda link Dievo.
Dróg do świętości jest wiele, ale święci przypominają nam, że nie zawsze są one łatwe czy komfortowe. Nie muszą jednak być drogami pełnymi cierpienia, mają być przede wszystkim naznaczone miłością, cierpliwą służbą i gotowością oddania się drugiemu człowiekowi.
Tačiau ir tai nebūtinai turi būti ir vien tik erškėčiais nužymėtas kelias. Tai tiesiog meilės, kantrios tarnystės ir atidumo kitam žmogui kelias.
Jeśli naprawdę pragniemy dobra dla innych, chcemy ich uszczęśliwiać i pozostawić po sobie piękniejszy świat, wtedy już stajemy się współpracownikami Boga.
Jeigu mes iš tiesų trokštame vienas kitam gero, trokštame kitą padaryti laimingu, trokštame palikti po savęs gražesnį pasaulį, mes jau esame Dievo bendradarbiai.
Przykładem może być życie rodzinne, gdy mąż i żona wspierają się wzajemnie, troszczą o dzieci, nawet jeśli te czasem zawodzą, a mimo to rodzice nie ustają w miłości i wychowaniu.
Na ir aišku, galbūt toks paprastas, buitiškas pavyzdys būtų mūsų šeimos gyvenimas. Kaip žmona ir vyras rūpinasi vienas kitu, kaip rūpinasi vaikais.
Z czasem to dzieci przypominają sobie ich słowa, gdy opuszczają rodzinny dom.
Galiausiai kaip vaikai nebūtinai gerai elgiasi tik tada, kai tėvai mato, stengtis jų laikytis, o jeigu nepavyksta, nebijoti atsiprašyti ir eiti į priekį.
Podobnie i my powinniśmy nieść w sercu Boże pouczenia, trzymając się ich nawet gdy napotykamy trudności. Nie bójmy się iść naprzód.
Taip žingsnis po žingsnio mes artinsimės prie Dievo, o jo malonė, tikime, padarys tai, ko trūksta mūsų uolumui ir galiausiai visi galėsime džiaugtis šventumu Dievo akivaizdoje.
Krok po kroku zbliżamy się do Boga, a Jego łaska uzupełni to, czego nam brakuje w codzienności. Wtedy będziemy mogli cieszyć się świętością przed Jego obliczem.
Kalendarium na najbliższy tydzień. Kościół katolicki. pierwszego listopada wierni obchodzą uroczystość Wszystkich Świętych, która w Kościele ma charakter radosny. Wspomina się tu nie tylko świętych oficjalnie uznanych przez Kościół, ale wszystkich wiernych, którzy przebywają w niebie. Kult świętych bierze swój początek od siódmego wieku. drugiego listopada Kościół obchodzi wspomnienie wszystkich wiernych zmarłych, zwany Dniem Zadusznym. W liturgii początki obchodu sięgają dziesiątego wieku. Kościół prawosławny. trzeciego listopada wspomnienie godnego Hilariona Wielkiego, mnicha z przełomu trzeciego i czwartego wieku. Rozdał cały swój majątek potrzebującym, sam zaś udał się na pustynię, gdzie zwalczał wewnętrzne pokusy modlitwą, postem i ciężką fizyczną pracą. czwartego listopada wierni obchodzą święto Kazańskiej Ikony Matki Bożej. To najbardziej czczony wizerunek Bogurodzicy w kościele prawosławnym na terenie Rosji, pochodzący z szesnastego wieku.
Kościół grecko-katolicki. trzeciego listopada wspomnienie świętego Jerzego z Liddy z przełomu trzeciego i czwartego wieku. Jest opiekunem żołnierzy. piątego listopada wspomnienie świętych męczenników Galacjona i Epistymii z trzeciego wieku. Mimo że byli małżeństwem, przebywali w różnych monasterach. Oboje ponieśli śmierć męczeńską. A już za chwilę komentarz do Ewangelii wygłosi ksiądz Robertas Pukienis.
Šventieji tai Dievo žvaigždės virš mūsų pasaulio. Jų yra be galo daug.
Święci są jak Boże światełka nad naszym światem. Jest ich nieskończenie wiele.
Bažnyčia nori paminėti, prisiminti visus.
Kościół wspomina ich wszystkich, lecz w kalendarzu liturgicznym nie ma tylu dni, by każdemu z osobna poświęcić wspomnienie.
Bet neužtenka metuose kalendorinių dienų.
Dlatego papież Jan jedenasty w dziewięćset trzydziestym piątym roku ustanowił osobno uroczystość Wszystkich Świętych, oddzielając ją od Dnia Zadusznego.
Todėl devyni šimtai trisdešimt penktais metais popiežius Jonas vienuoliktasis atskyrė nuo Vėlinių, įvesdamas visame pasaulyje minėti visų šventųjų šventę.
Od tego czasu obie te uroczystości obowiązują w całym Kościele.
Šventieji tai tie, kurie Evangeliją įvykdė gyvenime, kurie sugebėjo nešti kasdienybės darbo pareigų kryžių.
Święci to ci, którzy żyli Ewangelią na co dzień i wiernie nieśli swój krzyż w codziennych trudach. Krzyż ten oznacza miłość pionową do Boga oraz miłość poziomą do ludzi.
Kryžius reiškia išeiginį meilę Dievui, skersinis meilę žmonėms.
Bez świętych świat byłby szary i pozbawiony blasku. Léon Bloy, francuski poeta, napisał: jedynym czynnikiem postępowania jest świętość, a jedynym smutkiem brak świętości.
Be šventųjų būtų nykus, nuobodus pasaulis. Anot prancūzų poeto Bliua, šventieji vienintelis tėra elgesys šventumo ir vienintelis liūdesys, kad mums trūksta šventumo.
Jak pięknie łączy się to przesłanie właśnie w tych dniach. Z jednej strony święci, którzy już są w niebie, tworzą Kościół triumfujący, z drugiej strony my, Kościół pielgrzymujący, wspominamy bliskich zmarłych, którzy jeszcze cierpią w czyśćcu.
Kaip gražiai jungiasi šią dieną šventieji tai tie, kurie yra danguje, triumfuojanti bažnyčia, mes keliaujanti prisimenam mirusiuosius, kurie dar skaistykloje kenčianti bažnyčia.
A więc Kościół triumfujący, cierpiący i pielgrzymujący jednoczy się duchowo pierwszego i drugiego listopada.
Taigi triumfuojanti, kenčianti artimuosius, mirusiuosius, amžinai išėjusius.
Jakże wymowny jest widok ludzi stojących przy grobach swoich bliskich, wspominających tych, którzy odeszli do wieczności. Oni przecież nadal żyją duchowo, poprzez ślady, jakie pozostawili tu, na ziemi i w naszej pamięci.
Jie gyvi savo sielą darbais ir atminimuose.
Przechadzając się między nagrobkami, jakbyśmy słyszeli w powietrzu cichy okrzyk Ave vita, witaj życie.
Eini per kapines, atrodo ar girdi tą jų šauksmą Ave Vita, sveikas gyvenime, skaitykit parašyta, aš esu prisikėlimas ir gyvenimas.
Bowiem w Piśmie Świętym jest napisane: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem.